Witajcie, dziś zapraszam Was do zapoznania się z najnowszą ofertą spożywczą Netto, która startuje już od czwartku. W tym tygodniu znajdziecie szereg świetnych promocji na produkty spożywcze, które z pewnością umilą Wam codzienne posiłki. W ofercie znajdziecie między innymi atrakcyjne ceny na produkty mleczne, w tym różne rodzaje serów i jogurtów, a także na wędliny i mięsa, które idealnie sprawdzą się na codzienny obiad czy kolację. Netto przygotowało również ciekawą ofertę na produkty do śniadania oraz przekąski. Sprawdźcie, co tym razem przygotowało dla Was Netto i skorzystajcie z tych wyjątkowych okazji. To ja już uciekam i dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że moja prezentacja najnowszej oferty spożywczej Netto była dla Was pomocna i inspirująca. A jeśli film Wam się spodobał, to liczę na Wasze kciuki do góry. I nie zapomnijcie subskrybować kanału, kliknąć dzwoneczka, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi promocjami i zostawić komentarz. Życzę Wam udanych zakupów, smacznych posiłków i do zobaczenia w następnym odcinku.
Czwartek znów puka w drzwi, dzień pachnie kawą i snem. Na ulicach słychać rytm, który niesie dobry dzień. Poranek ma swój blask, gdy słońce dotyka szkła. W powietrzu czuć ten czas, co obiecuje spokój dnia. I gdzieś tam między słowami codzienność zmienia swój ton. Bo czwartki mają w sobie coś, co daje lekkość jak dom. Zabiorę cię dziś do Netto, niech dzień nabierze barw. Wśród ciepła prostych chwil odnajdę znowu nasz świat. Tam, gdzie zwyczajny dzień zamienia się w mały plan, by czuć, że życie ma swój sens w rytmie prostych spraw.
Miasto powoli gra, w witrynach tańczy czas, a każdy krok, każdy gest to nowy początek w nas. Nie trzeba wiele dziś, by znów poczuć ten rytm, bo czasem szczęście mieszka tam, gdzie słychać śmiech swych dni. Zabiorę cię dziś do Netto, niech dzień nabierze barw. Wśród ciepła prostych chwil odnajdę znowu nasz świat. Tam, gdzie zwyczajny dzień zamienia się w mały plan, by czuć, że życie ma swój sens. W rytmie prostych spraw czas zwalnia, gdy jesteś tu. Świat staje się lekki znów. Niech czwartek trwa jak piękny sen w kolorach zwykłych miejsc. Zabiorę cię dziś do Netto, niech dzień przyniesie spokój nam, bo w prostych chwilach, w rytmie dnia jest miejsce, gdzie każdy z was. W rytmie prostych spraw.